Witam bardzo serdecznie wszystkich na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna się kłania. Dzisiaj, moi drodzy, horoskop tygodniowy dla znaków Ziemi, Byka, Panny, Koziorożca od siódmego do trzynastego czerwca. Zapraszam, rozkład z kart Tarota będzie Lenormand i anielskie klucze. Także anielski klucz dla Was. Zapraszam byki zodiakalne, ascendentalne do wysłuchania horoskopu. Myślę, że u Was, moi drodzy, wszystko w porządku. Czujecie się zdrowi, bezpieczni. Także zaczynamy. Poniedziałek. Widać, widać, tak. Wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Karty Lenormand. No i anielski klucz. Także, moje drogie byki, zaczynamy poniedziałek. No jest tutaj pewnego rodzaju blokada. Niektórzy będą czytać, douczać się, robić coś dla siebie, ale też tak niechętnie będziecie się komunikować z innymi osobami ze swojego środowiska. We wtorek, kochani, również jest odcinanie pewnych granic, odcinacie się od niepotrzebnych osób, sytuacji, także w pewnych sytuacjach też możecie stawiać sprawę na ostrzu noża, podejmujecie decyzję o niespotykaniu się z kimś, albo też, że wybieracie się gdzieś na szkolenie. Tu jest podjęcie nowego działania, tak czy inaczej. W środę zmiany, możliwe, że coś będziecie kończyć, coś, czyli jakiś etap w życiu, tak? Może być też zmiana planów, coś, co mieliście zaplanowane na środę, może być zmiana na przykład terminu, tak? Zmiana godziny, zmiana ogólnie, moi drodzy, w środę. W czwartek, cóż, wszystko Wam się powiedzie, czy byście podpisywali jakieś dokumenty, czy też gdzieś rozmawiali w urzędzie, czy też z kimś ważnym, moi drodzy, czy z lekarzem. To wszystko będzie tutaj tak pomyślnie przebiegało. W piątek, kochani, rutynowo możliwe wydatki, czekanie na finanse.
No i te finanse myślę, że przyjdą, bo w sobotę bardzo dobre perspektywy finansowe, jest rozwój, kupujecie coś dla siebie, dla domu, jesteście spełnieni. W niedzielę natomiast mogą być problemy ze snem, ogólnie możecie czuć niewyspanie, zmęczenie. Także tak to wygląda. No i cóż mogę powiedzieć w zdrowiu? Układ kostny może dokuczać, kości, stawy ogólnie, plecy. Także może tutaj przyczepić się, tak mówię nieładnie, jakieś przeziębienie. Na to zwróćcie uwagę. No i moi drodzy, cóż tutaj mogę powiedzieć? Lenormand. Sprawa z urzędem jest do załatwienia, jest jakaś umowa do podpisania, mężczyzna będzie w to zaangażowany. No i anielski klucz dla Was, odpuść sobie, także nie wszystko trzeba na raz w życiu załatwić, zrobić, moi drodzy. Pamiętajcie także o sobie, o swoim zdrowiu, czego Wam bardzo serdecznie tutaj życzę. Pozdrawiam. No i teraz przechodzimy do Panny. Cóż u Panny od siódmego do trzynastego czerwca. Tarot rady, wskazówki proszę dla Panny. Panna siódmy, trzynastego czerwca. Tydzień zróżnicowany, bym powiedziała. No i tak, yy, moi drodzy, poniedziałek, zmiana planów. No cóż tutaj mogę powiedzieć? Też może być zdrowotnie yy, słabsza energia, yy, to od razu mówię. Yy, również, moi drodzy, yy, uważajcie nie tylko na zdrowie, na yy, to, jak poruszacie się, aby tutaj nic nie skręcić, nie, nie zwichnąć, tak? Nogi, ręki w poniedziałek. We wtorek, moi drodzy, jest taka bieda emocjonalna, ja mówię, albo bieda właśnie w aspekcie zdrowia, tak? Coś może tu dokuczać, szczególnie może tu mogą dokuczać korzonki, jelita, tak? Ja za chwilę powiem o zdrowiu. Albo też, moi drodzy, popsują się jakieś kontakty, relacje z jakąś osobą, też tak może być we wtorek. W środę, kochani, wyjście gdzieś na zewnątrz, większa ilość osób koło Was, coś załatwiacie. Również to może być sprawa urzędowa bądź sądowa. Także jest coś do załatwienia w tym tygodniu oczywiście. W czwartek Konflikt, konflikt, buntowanie się wasze, nie zgadzacie się na pewne sprawy w waszym życiu. W piątek również jest zmiana, transformacja. Jakaś sprawa bądź też zmiana w życiu. Tu może być coś takiego, że jesteście gdzieś umówieni, nie dochodzi to do skutku, zmieniacie plany, albo też jesteście zmuszeni zmienić plany, tak, w ten piątek. Moi drodzy, w sobotę już jest wsparcie, rozmowa z mężczyzną, jest poparcie finansowe, ale też, moi drodzy, Wy możecie tutaj fajnie zarobić. W sobotę pieniądze do Was przyjdą i w niedzielę również. Dobre rozmowy o finansach, ciekawy kontrakt jakiś się tutaj może szykować, także fajna umowa. Przez sobotę, piątek, przez ten weekend możecie tutaj dużo zyskać w finansach. Moje drogie panny, zdrowiu, kręgosłup, układ kostny, jelita. Powiem tyle, że także bóle głowy spowodowane może tu uszami, zatokami. Tutaj coś w obrębie głowy może boleć, tak? To tak wychodzi. No i też pokazują mi się nogi, kolana. Lenormand mówi o mm, jakiejś umowie, która jest koło Was w tym tygodniu. Nie wszystko może być tak, jak się wydaje, że to jest wszystko pięknie. Coś może być ukrytego. Także możecie odkryć jakiś fałsz w tym tygodniu również, ale koło Waszego domu idą dobre perspektywy. Tyle powiem. Także, moi drodzy, pamiętajcie o zdrowiu w tym tygodniu koniecznie. No i anielski klucz. Jesteś obdarzony wieloma talentami. Wykorzystaj je. Także pomyślcie o talentach swoich. No i dziękuję serdecznie za wysłuchanie, drogie panny. I teraz koziorożec. Co u koziorożca? Od siódmego do trzynastego czerwca. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Interesujący tydzień.
Dużo może się dziać. No i zaczynamy od poniedziałku, kochani. Poniedziałek, dobre finanse, dobre perspektywy. Także możecie otrzymywać jakieś dodatkowe pieniądze. Coś się zadzieje sympatycznego. Ktoś Was doceni, tak? Czy w pracy, czy też w rodzinie. Moi drodzy, we wtorek również jest ciekawa rozmowa z mężczyzną, który daje Wam jakąś taką nadzieję na nowe życie. W środę, moi drodzy, jest działanie od początku pokazane, a w zasadzie w środę i w czwartek. Są to takie dni, że stawiacie sprawę na ostrzu noża, tak jak ja to mówię. Czy w środę, czy w czwartek, powiem tak ogólnie, będziecie podejmować decyzje związane z nowymi finansami, nowymi pracami, biznesami. W czwartek nawet tutaj jeszcze lepiej to wychodzi, bo tu są realnie pieniądze. Piątek jest to jedyny taki dzień, który tutaj w tym tygodniu no coś Wam nie będzie pasowało, będziecie się buntować, ale to może być taka słabsza energia chwilowa, która przejdzie, to może być konflikt na tle finansów, który minie, ponieważ już w sobotę jest dobra współpraca, dużo tej pracy koło Was. No i coś się zadzieje dobrego, tak? W sobotę. Możecie również wydawać pieniądze, ale głównie będziecie myśleć o zarabianiu w sobotę. Dużo obowiązków, no i wszyscy będą Was potrzebować, tak? Do pracy, do współpracy. W niedzielę spotkania, zaproszenia. Ja to mówię uśmiech losu. Możecie otrzymać jakąś niespodziankę, jakiś prezent, ktoś gdzieś Was zaprasza. Także miłe chwile. Moi drodzy, Lenormand mówi o problemach, problemach, niejasnościach. Może być zaangażowany w to mężczyzna, również, moi drodzy, który jest z rodziny albo blisko rodziny, to może być dobry przyjaciel domu, znajomy. No i tak to wygląda, że moi drodzy, on będzie tutaj chciał, żeby mu pomóc w problemach, albo też Wy będziecie wyjaśniać z nim jakieś sprawy. Także tak to wygląda zdrowotnie. Uważajcie na bóle głowy, tutaj barki mogą Was boleć, szyja, no i wszelkiego rodzaju tutaj sprawy z kośćmi, plecy. Uważajcie na siebie, uważajcie na przeziębienia też. Anielski klucz, kochani, dla Was, to pamiętajcie, bądź dobry dla siebie samego, bo to jest bardzo ważne.
Dawaj sobie trochę czasu, nie wszystko na raz trzeba załatwiać, moi drodzy. Koziorożec bardzo pracowity znak również, ale kochani, trzeba czasem odpuścić i popatrzeć z innej perspektywy na świat. Pozdrawiam bardzo serdecznie i do usłyszenia, moi kochani.